Ściółkowanie gleby niesie ze sobą wiele korzyści, ale przede wszystkim wzmacnia glebę, jednocześnie zmniejszając nasz nakład pracy. Ściółkując systematycznie, nie trzeba podlewać, nawozić czy pryskać przeciw szkodnikom. Wszystko to za sprawą użyźniania gleby, a zdrowa gleba to zdrowe i silne rośliny. Zastanawiacie się pewnie, czym ściółkować i w ogóle na czym polega ściółkowanie. Za chwilę przedstawię Wam naturalne materiały, jakimi można ściółkować glebę. Każdy z tych materiałów będzie się nieco inaczej rozkładał i spełniał nieco inne funkcje. Jednak większość cech będą mieć wspólne. Opiszę Wam te cechy w tym wideo, ale najpierw podpowiem Wam, czym można ściółkować. Do ściółkowania można użyć korę, igliwie, szyszki, trociny, zrębki, liście, słomę, siano, świeżo skoszoną trawę, trzcinę, kartony, ale takie niezadrukowane, nie w pełni przerobiony obornik, nie w pełni przekompostowany kompost, nawozy zielone, a nawet kamienie. Poniżej scharakteryzuję Wam każdy z wymienionych materiałów, ale najpierw opiszę Wam, jakie funkcje spełnia ściółka. Naturalna ściółka jest świetnym materiałem izolacyjnym, dzięki czemu zabezpiecza korzenie oraz dolne części łodyg przed przemarzaniem. Chroni gleby przed erozją, a także odżywia ją w procesie powolnego rozkładu. Goła gleba pozostawiona bez okrycia pustynnieje, wystarczy zobaczyć, jak to dzieje się właśnie w naturze. Natomiast rozkładająca się ściółka przyciąga pożyteczne mikroorganizmy, a także dżdżownice. To właśnie ci nasi mali sprzymierzeńcy sprawiają, że składniki pokarmowe są bardziej dostępne dla roślin, a także wprowadzają je w głąb gleby. Ich odchody oraz szczątki użyźniają ją i wzbogacają. Ściółka spowalnia też utratę wody oraz ciepła, ale też utrudnia rozwój chwastom. Spowalnianie utraty wody pozwala nam na rzadsze podlewanie, a nawet podlewanie staje się z czasem zbędne. Ponadto wilgotna gleba sprzyja rozwojowi mikroflory, bakterii, grzybów oraz dżdżownic. Ściółkowanie chroni również niektóre rośliny przed porażeniem chorobowym, na przykład truskawki i pomidory poprzez izolację liści i owoców od gleby. Ściółkowanie sprzyja rozwojowi mikroflory. Do mikroflory gleby należą między innymi bakterie, które są bardzo pożyteczne. Rozkładają materię organiczną, przez co polepszają strukturę gleby. Sprawiają, że składniki odżywcze są dostępne dla roślin, a także potrafią wiązać azot z powietrza.
Stymulują rozwój roślin poprzez produkcję hormonów wzrostu w pobliżu korzeni. Ponadto zwalczając choroby korzeni i samych roślin. Z kolei grzyby tworzą z roślinami tak zwaną mikoryzę. Występują na korzeniach roślin, którym dostarczają składniki pokarmowe oraz wodę, a także stymulują kiełkowanie i wzrost roślin. Potrafią również chronić system korzeniowy przed innymi grzybami chorobotwórczymi, ale też przed niekorzystnymi warunkami. Jak zatem ściółkować? Wszystko zależy od tego, co chcemy osiągnąć, ponieważ inaczej będziemy ściółkować nowo powstały ogród, a nieco inaczej będziemy ściółkować żyzną, stale nawożoną kompostem glebę. Przedstawię Wam trzy metody ściółkowania. Możecie je u siebie wdrożyć, ale możecie też zrobić to po swojemu. Pierwsza metoda jest najprostsza. Jeżeli dopiero przygotowujemy grządki, które są mocno zachwaszczone, to najprostszym sposobem będzie wyłożenie na jej powierzchni kartony, a na to słomę lub suche liście. Wszystko należy obficie podlać. Rozkładające się pod kartonami chwasty będą użyźniać glebę. Kartony zapobiegać będą rozwojowi chwastów, a liście utworzą ziemię kompostową. Najwcześniej taka grządka będzie gotowa na wiosnę, jeśli wykonamy ją w jesieni. Zdecydowanie polecam jednak zaczekać rok lub dłużej, jeżeli mamy taką możliwość, by pozbyć się tych najbardziej trwałych chwastów, jak na przykład perz. Innym sposobem, który wymaga nieco więcej pracy i materiałów, będzie ściółkowanie składające się z kilku warstw. Na samym początku wyścielamy grządkę kartonami na zakładkę, tak aby na siebie zachodziły i nie dały szans na rozwój chwastów. Kartony dobrze zraszamy, a w ten sposób pozbawione dostępu do światła rośliny będą się rozkładać w wilgotnych warunkach pod kartonami. Na zmoczone kartony wysypujemy kompost, a na kompost liście. Wszystko możemy dodatkowo wyściółkować słomą. Najlepiej taką grządkę przygotować na jesień, by materia zdążyła się rozłożyć, a organizmy glebowe się namnożyć do wiosny. Jeszcze lepiej byłoby pozostawić taką grządkę do przerobienia przez rok lub dwa. Wtedy mamy szansę na to, że nawet te najtrwalsze chwasty, które są pod kartonami, nie przetrwają. Trzecim sposobem ściółkowania jest uprzednie obsianie gleby nawozem zielonym, na przykład roślinami motylkowymi. Nawóz zielony poprawi strukturę gleby, wzbogaci ją w azot z powietrza lub z głębszych warstw gleby oraz próchnicę, a także zwiększy aktywność biologiczną gleby. Na jesień wysiane rośliny przykrywamy kartonami. Kartony zwilżamy, a następnie obsypujemy kompostem, jeżeli posiadamy, i przykrywamy liśćmi lub słomą. Czekamy do wiosny, aż rośliny rozłożą się pod kartonami. Warto wtedy odsłonić glebę.
To znaczy usunąć ściółkę, żeby słońce i wiatr szybciej nagrzało ją po zimie. A kiedy ziemia rozmarznie, ponownie ją ściółkujemy, aby nie utraciła wilgoci. A jak ściółkować glebę, która wcześniej była już uprawiana? Jeżeli mamy już wcześniej prowadzoną grządkę lub rabaty, na których nie ma zbyt wiele chwastów, a ziemia jest żyzna, wystarczy, że na powierzchni gleby wyłożymy ściółkę. Najlepiej ściółkować tuż po deszczu, by zatrzymać wilgoć w glebie. Nie warto ściółkować wiosną, kiedy gleba jest jeszcze zamarznięta. Wtedy lepiej zaczekać, aż rozmarznie. Jaki materiał wybrać do ściółkowania? Najlepiej taki, jakim dysponujemy, po prostu. Jeżeli dysponujemy skoszoną trawą, to użyjmy ją do ściółkowania. Możemy też przerobić ją na siano i nim ściółkować. Warto też wykorzystać opadłe liście, a także drobne gałązki czy łodygi. Rozejrzyj się dookoła i sprawdź, co możesz wykorzystać. Jeżeli nie posiadasz dostatecznie dużo ściółki, możesz ją kupić. Zwróć jednak uwagę na jakość ściółki. Lepiej kupić zrębkę drzewną, powstałą po przerobieniu drzew usuniętych podczas przygotowywania placu pod budowę, niż słomę, która była mocno pryskana podczas uprawy. Każda ze ściółek będzie spełniać nieco inne właściwości, które szerzej opiszę Wam za moment. Rośliny wieloletnie, na przykład drzewa, krzewy, wolą glebę zdominowaną przez grzyby. Do takich roślin lepiej wybrać ściółkę, która zawiera więcej węgla, na przykład zrębkę drzewną, słomę, gałęzie, suche liście, trociny lub siano. Takie ściółki, ze względu na dużą zawartość węgla w stosunku do azotu, rozkładają się przede wszystkim za pomocą grzybów, a proces ten trwa dłużej niż w przypadku ściółek bogatych w azot. A teraz przechodzimy do omawiania sobie poszczególnych ściółek. Ściółkowanie gleby korą. W przypadku kory do ściółkowania najczęściej mamy do czynienia z korą sosny. Taka kora będzie zakwaszać glebę, dlatego świetnie nadaje się pod uprawę roślin lubiących glebę kwaśną, na przykład borówka. Kora sosny hamuje rozwój grzybów chorobotwórczych. Ze względu na dużą zawartość węgla w stosunku do azotu rozkłada się dużo dłużej. Podobnie jest w przypadku ściółki z igliwa. Również zakwasza glebę, dlatego nadaje się doskonale pod rośliny lubiące glebę kwaśną. Tak jak już wspomniana wcześniej borówka, wrzosy czy drzewa iglaste. Następnym zakwaszającym materiałem będą szyszki. Ze względu na to, że nie rozkładają się zbyt szybko, będą przez kilka sezonów spełniać swoją funkcję. Ściółkowanie gleby trocinami. Gruba warstwa trocin filcuje się, przez co jest mało przepuszczalna dla wody. Woda ma trudności z przebiciem się przez warstwę trocin, dlatego warto jest dodawać ją wraz z innym materiałem nadającym się do ściółkowania.
Dobrze jest pomieszać świeże trociny ze ściółką bogatą w azot, na przykład pokrzywę. Przechodzimy sobie teraz do zrębki drzewnej. Ściółkowanie gleby zrębką drzewną jest, jest dość popularne. Najlepsza ściółka ze zrębki drzewnej będzie taka, która będzie zawierać również liście. Taka ściółka ze zrębki drzewnej doskonale będzie się nadawać pod rośliny wieloletnie, a zwłaszcza drzewa i krzewy. W sadzie warto wysypać nawet czterdziestocentymetrową warstwę zrębek. Wolno rozkładająca się ściółka ze zrębek będzie odżywiać glebę i zwabiać organizmy glebowe, głównie grzyby, tworząc mikoryzę. O korzyściach mikoryzy już Wam wspominałam. Ściółka ze zrębki nie sprawdzi się na grządkach z roślinami jednorocznymi, ponieważ będzie utrudniać wysiew nasion. Każdorazowo przed wysiewem trzeba by było odgarniać zrębkę, a następnie zaczekać, aż rośliny wykiełkują na tyle, aby nie zostały zagłuszone przez zrębki. W tym czasie gleba traci wilgoć. Dopiero wtedy, gdy roślinki już dostatecznie wykiełkują, można by było przykryć glebę. Rozkładająca się świeża zrębka będzie pobierać azot z gleby, tym samym zabierając go roślinkom rosnącym na grządce, na przykład warzywom. Drzewa korzenią się głębiej, dlatego ta zrębka nie będzie konkurować z nimi o te składniki pokarmowe. Ponadto warzywa lepiej rosną w środowisku zasobnym w bakterie, a ze względu na dużą wartość węgla w zrębce bardziej namnażają się w niej grzyby. Do ściółkowania warzyw bardziej polecałabym nie w pełni przerobioną zrębkę drzewną, nie w pełni przekompostowaną, aniżeli zrębkę świeżą. Innym materiałem do ściółkowania są liście. W zależności od grubości warstwy ściółki z liści może ona się przerobić w jeden do dwóch sezonów. Jest to jedna z szybciej rozkładających się ściółek. Ściółka z liści jest bogata w węgiel, ale nadaje się również pod uprawę warzyw i owoców. Pod wpływem opadów deszczu wierzchnia warstwa liści jakby się skleja, przez co lepiej niż inne ściółki zagłusza chwasty. Delikatnie zakwasza podłoże, za co kochają ją moje truskawki. Ja co jesień wysypuję pod moje truskawki liście i ściółka utrzymuje się aż do jesieni kolejnego roku. Liście często możemy zdobyć zupełnie za darmo, ponieważ wielu ludzi wokół nas grabi je i oddaje na wysypisko lub co gorsza pali. Następnym materiałem, jakim sobie omówimy, jest ściółkowanie gleby słomą. Jest chyba najbardziej powszechna wśród ekologicznych ogrodników. I chyba nawet nie tylko wśród ekologicznych ogrodników. W ogrodach warzywnych to właśnie słoma zwykle używana jest do ściółkowania. Jest lekka, a jednocześnie dobrze izoluje. Łatwo ją odgarnąć, gdy potrzebujemy wysiać nasiona lub posadzić rośliny. Ze względu na, na, ze względu na dużą zawartość celulozy często stołują się w niej dżdżownice, które potrzebują celulozy do budowy kokonów.
Jest też łatwo dostępna i stosunkowo tania. Trzeba tylko uważać, by nie kupić słomy, która zawiera mnóstwo oprysków. Ponadto w tego rodzaju ściółce lubią pomieszkiwać gryzonie. Siano do ściółkowania. Ściółkowanie gleby sianem będzie podobne jak ściółka ze słomy, ale znacznie szybciej się rozkłada. Zdecydowaną zaletą tej ściółki jest to, że jeżeli posiadamy choć trochę trawnika, to możemy ją sobie sami zrobić. Wtedy mamy pewność, że jest ona bez chemii i w dodatku jest za darmo. Najczęściej też dysponujemy trawą. Jest jednak kilka rzeczy, o których należy pamiętać przed zastosowaniem trawy do ściółkowania. Do ściółkowania nie używamy trawy, która zawiązała nasiona, ponieważ jest ryzyko, że rozsieją się po naszej grządce i zachwaszczą ją. Jeżeli ściółkujemy rośliny, należy zostawić odstęp między trawą a na przykład łodygą, by trawa nie dotykała roślinki, ponieważ gruba warstwa trawy rozkłada się w wysokiej temperaturze i może poparzyć rośliny. Trawa zawiera bardzo dużo azotu, przez co szybko się rozkłada i odżywia gleby. Trzcina do ściółkowania. Trzcina to kolejna pro- propozycja materiału do ściółkowania. Możemy wykładać ją w całości wzdłuż rzędów lub rozrobioną wokół roślin. Problematyczne może okazać się właśnie rozdrabnianie, ponieważ ma dość twarde łodygi. Jeżeli nie posiadamy rozdrabniacza do gałęzi, to rozdrabnienie jej sekatorem będzie nie lada treningiem dla naszych nadgarstków. Kartony do ściółkowania. Według mnie kartony głównie nadają się jako pierwsza warstwa zagłuszająca chwasty. Świetnie sprawdzają się jako wabik na dżdżownice, ponieważ mają dużo, dużą zawartość celulozy, potrzebna dżdżownicom do budowy kokonów. Nie widzę jej jednak jako jedynej ściółki, ponieważ będzie ona szybko się przesuszać, odkształcać i może utrudniać przenikanie wody do gleby. Na kartony warto wysypać choćby kompost, liście czy słomę i będzie idealnie. Znikną te przed chwilą wspomniane problemy. Pamiętajmy tylko, aby kartony nie były zadrukowane, ponieważ tusz zawiera mnóstwo chemii, która przeniknie do naszych roślin. Obornik do ściółkowania. Do ściółkowania nadaje się obornik, który nie jest jeszcze całkiem rozłożony. Całkiem rozłożony obornik to nic innego jak kompost, który nie będzie spełniał funkcji ściółki. Absolutnie nie można ściółkować roślin świeżym obornikiem, bo je popali. Najlepszy jest właśnie taki, który poleżał już sobie jakiś czas i nie jest w pełni rozłożony. Nie ma jeszcze jednolitej struktury. Kompost do ściółkowania. Podobnie jak w przypadku obornika, dobrze jest, by ściółkować ogród kompostem, który nie jest do końca przerobiony, jego struktura nie jest jednolita, nie wygląda już jak ziemia, ale widać w niej drobne fragmenty roślin.
Zbyt świeży kompost nie popali roślin, ale będzie wyciągał z zaścielonych roślin substancje, które potrzebne mu będą do rozkładu. Natomiast ściółkowanie gleby nawozem zielonym jest banalnie proste. Wysiewamy rośliny, które zaliczamy do nawozów zielonych, na przykład rośliny motylkowe, rośliny z rodziny krzyżowych. Pozwalamy im, by się rozrosły, a następnie pozwalamy, aby obumarły. Rośliny uznawane za nawóz zielony rosną bujnie, przez co dobrze zadarniają glebę, ograniczając rozwój chwastów. Wyłapują azot z powietrza i z głębokich części gleby, dlatego absolutnie nie wolno ich wyrywać. Pozostawiamy ich korzenie w gleby, by same się rozłożyły. Nie wykopujemy i nie wyrywamy korzeni, ponieważ usuniemy wraz z nimi ten cenny azot, który zebrany został przez te korzenie. Najlepiej jest stosować ten rodzaj ściółki jako poplon, czyli na jesień, kiedy zebraliśmy wszystkie zbiory i grządka pozostaje pusta. Warto też wykorzystać te rośliny do tworzenia nowych grządek. O tym mówiłam Wam troszkę, e, opisując projekt ogrodu e, i co na nim będzie. I przechodzimy sobie teraz do ostatniej ściółki, jaką będę wymieniać w tym nagraniu. Jest to ściółka z kamieni. Ściółka z kamieni to jedyna ściółka, która nie będzie odżywiać gleby. Kamienie jednak mają jedną ogromną zaletę. Bardzo szybko się nagrzewają. Nie jest to jednak dobra ściółka dla roślin jednorocznych, na przykład warzyw, ponieważ jest ciężka i kłopotliwe byłoby, i kłopotliwe byłoby wysiewanie. Warto jednak wykładać je na obrzeżach grządek. Świetnie natomiast sprawdzi się na skalniaku lub na wrzosowiskach. Należy jednak pamiętać, że kamienie zmieniają odczyn P H gleby, mogą ją zakwasić albo odkwasić. Dlatego nim zdecydujemy się na tę ściółkę, warto zapoznać się z tym, jaki wpływ na P H ma dany kamień. Jeśli teraz pozwolicie, to ja powiem Wam o moich ulubionych ściółkach. Nie mam jednej ulubionej ściółki. Na grządce podwyższonej, gdzie rosną warzywa jednoroczne, doskonale sprawdza się u mnie słoma. Z kolei truskawki lubię obsypywać liśćmi, doskonale izolują owoce i liście od podłoża, dzięki czemu chronią je przed chorobami i owoce się nie brudzą. Można je wtedy zrywać i zjadać bezpośrednio z krzaczka. Drzewa i krzewy, które są mocno zachwaszczone, ściółkuję świeżą trawą. Za moim płotem, za ogrodzeniem jest łąka, gdzie jest mnóstwo perzu. Ta łąka koszona jest dwa razy do roku, trzy razy do roku, dlatego tam dzieje się dużo. Świeża trawa którą tam wysypuję na, pod te moje roślinki, zagłusza chwasty, a pod wpływem ciepłego rozkładu również je wypala. W ten sposób nie muszę plewić i mam dodatkowo wyściółkowane roślinki. To jest dla mnie genialne, bo nie wyobrażam sobie plewienie przy takim sąsiedztwie łąki. By było uczciwie, muszę też wspomnieć o minusach ściółkowania, ponieważ takie też są. W ściółce doskonałe schronienie mają ślimaki czy myszy. Jednak na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że jest to uciążliwe tylko w pierwszym, maksymalnie do drugiego roku od rozpoczęcia ściółkowania. Po roku czy dwóch ślimaki i mszyce nadal będą tam szukać schronienia, jednak ziemia powinna być już na tyle zdrowa, że nie będzie to w żaden sposób niszczyć naszych plonów. W pierwszym roku uprawy mojego ogródka nie udało mi się zjeść chyba żadnej truskawki, ponieważ zawsze ubiegały mnie ślimaki. Z kolei teraz, czyli w drugim roku uprawy, nie odnotowałam żadnych strat. Owszem, jeżeli przeoczę jakąś poziomkę i ona opadnie na glebę, to ślimaki zaraz ją wcinają. Zatem pomagają mi w ogrodzie, a nie są moimi wrogami. Podsumowując, zalet ściółkowania jest tyle, że każdemu polecam jej stosowanie. Ściółkując regularnie, a dodatkowo dodając kompost, nie będziesz potrzebował żadnego nawożenia. Mało tego, środki ochrony roślin, tak zwane środki ochrony roślin, na przykład przeciw mszycom, również nie będą Ci już potrzebne. Ściółkujesz, wzmacniasz rośliny, a ponadto dajesz schronienie pożytecznym mieszkańcom ogrodu, na przykład biedronkom, które chętnie rozprawią się z mszycami. Piszę to z własnego doświadczenia. Nie wyobrażam sobie prowadzenia ogrodu bez ściółki. Nadal muszę podlewać, ale znacznie mniej niż gdybym nie ściółkowała. Wybór należy do Ciebie. A jaka ściółka sprawdza się najlepiej u Ciebie? Albo na którą ściółkę zdecydowałeś się po odsłuchaniu tego nagrania? Napisz mi w komentarzu. Chętnie przeczytam.